A teraz taka zagadka na czasie. Powiedzcie mi, czym się różni nauczyciel od krowy? Tym, że dostaje mniej siana. Bu, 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 bu. Okej, kochani, skupiamy się. Przed lustrem stoi dwóch łysych. Który z nich jest bardziej łysy? Jeżeli wiecie, piszcie w komentarzach na dole, na samym dole. Jeżeli nie, dowiecie się to już jutro o szóstej nad ranem. Pozdrawiam serdecznie! I jeszcze raz. I jeszcze raz. A ja jeszcze raz przypominam o moim konkursie, który ogłosiłem na premierowym odcinek w pierwszy dzień Świąt Wielkanocnych. Jeżeli chcecie wygrać takiego kurczaka, to wpisujecie, wpisujecie na samym dole w, w komentarzach kurczak, kurczaczek i wylosowanie będzie w tę sobotę, do kogoś powędruje ta maskotka. Także teraz nie przedłużając już, zaczynamy!
One.
Pani w szkole mówi do Jasia. Jasiu, powiedz nam trzy zdania o ptakach. Yy, mój tata przyszedł do domu nawalony jak szpak, potem wywinął orła na schodach, a na progu puścił pawia.
Two.
Rozmawia kolega z kolegą. Ty, kto ci tak oko podbił? A, szkoda gadać. Moja żona. A za co? Za to, że powiedziałem do niej ty. I za to cię pobiła? Zapytała, czy byśmy się nie pokochali, bo nie robiliśmy tego od roku. No a ja jej odpowiedziałem, no chyba ty. I jeszcze raz. I jeszcze raz.